Sobota, 19 dzień października, witam na Crypto Flesz Info z kryptowalut. Rynki tradycyjne, wczorajsze zamknięcie, Ameryka, zyski, akcje spółek, m.in. technologicznych, ciąg dalszy, a także wyniki ze strony Netflix. Trzy główne indeksy Wall Street notują szósty z rzędu tygodniowy wzrost, jest to ich najdłuższa tygodniowa seria wzrostów od końca 23. Netflix wzrasta o 11,1%, rekordowy poziom zamknięcia. Gigant streamingu przebił szacunki Wall Street pod względem liczby nowych abonentów. Informuje ponadto, że spodziewa się dalszego wzrostu do końca roku. Apple zyskuje 1,2%. Ponadto firmy finansowe miały dotychczas ogólnie pozytywny sezon zysków. Warto zaznaczyć, że akcje spółek o małej kapitalizacji przyciągają ostatnio inwestorów, Russell m.in. Bitcoin ETF Flow Table, wczorajszy dan, piątek na plus 273 miliona dolarów. Ethereum plus 1,9. Po likwidacji na dziś interwały górne i dolne zarówno. W interwale tygodniowym zdecydowany poziom w górę 69,5. Wykluczyć nie można pozycji 67 400, między innymi na chwilę obecną. Ostatnie 24 godziny likwidacji łącznie 96 miliona, long pozycje 32, ponad short 64, longs versus shorts, sytuacja dominująca, bearish 31%, ratio spada z pozycji long na 47%. Futures, pozycje order book i walka na interwale 68 tysięcy. Średnia funding rate korzystna 0,01. Wczorajsze zamknięcia calls puts i jak sytuacja wygląda na kolejne w grze 70 tysięcy, 75, 80, te największe do 100 tysięcy. Golden Cross przed nami prawdopodobnie w 27 według tej rotacji oczywiście. A to, co się działo historycznie, to możemy tylko zobaczyć. Kilka danych technicznych on-chain Glassnode losowo zobaczmy na Pi Cycle Top Indicator and Oscillator. Tutaj dość ciekawie zachowuje się ten oscylator dolny, który jest spadkowy, de facto się zatrzymał pozytywny, a także duża przestrzeń według tych dwóch zetknięć oczywiście się, według tych cykli, które miały miejsce w ostatnim czasie. Tego też sobie oczywiście życzymy. Sytuacja SOP, mamy pozytywny czynnik sentyment, jesteśmy ponad średnią. Sell side risk ratio, poziom ryzyka sprzedaży wciąż bardzo niski ogółem według tego indykatora. Exchange Deposit and Withdrawal Volume, ten jest mniejszy w ostatnich dniach i mamy te poruszenie giełdy i wpływy wypłaty dotyczące tylko BTC i ETH i tak ETH niebieski interwał, także podobny schemat, pozytywny czynnik w kwestii większych wolumenów rotacji rynku. Proste narzędzie inwestora, też 730 DMA, X5, ciągłe pole do wzrostu w obecnym cyklu byka. Stablecoiny aggregate to 5, górny czynnik jest ok, nie ma tego spadku, trendu spadkowego, jak w ostatnim czasie tutaj zanotowaliśmy. Sytuacja posiadaczy długoterminowa, long term holder cost basis, czyli te podstawowe koszty multiply w połączeniu Czy znajdujemy się w very high risk, high risk i obecny schemat, jak widzimy, jest to high risk, stabilnie, ponadto long term holder MVRV, ten dolny niebieski, ma jeszcze sporo miejsca do przegrzania, a także te górne warstwy, czyli 3,5 lat w górę, to ta górna warstwa realized price, średnia zakupu przez posiadaczy długoterminowych. Oczywiście biorąc pod uwagę cost basis multiply, ten opiewa na pułapie mniej więcej w okolicach 87 tysięcy za BTC. BTC interwał tygodniowy w okolicach 68 tysięcy dolarów. Sytuacja Bitcoina, dominacja 58%, 59%. Oddech na altach, Total 3 Others, dominacja ETH spadkowa, już chyba uklepane te dno. I tak SP500, jak sytuacja na Russell, małe spółki, indeks technologiczny QQQ, sytuacja na złocie, tak ATH, a miedź to plus, że jest wzrostowa. To oznacza, że gospodarka światowa pod kątem może złapać oddech. Przypomnijmy, że w poniedziałek jest posiedzenie w Chinach, wczorajsze piątkowe dane także pozytywne z Chin, Pallad Platin także podąża za złotem. SEC daje zielone światło NYSE i CBOE na handel opcjami Bitcoin Spot ETF. Opcje na Bitcoin ETF stanowi znaczny postęp dla krypto na tradycyjnych rynkach finansowych. Oba skróty, czyli New York Stock Exchange i Chicago Board Options Exchange. Ruch ma na celu zwiększenie płynności, zmniejszenie zmienności. Ponadto opcje umożliwiają skuteczne strategie zabezpieczające. BlackRock i rozmowy z giełdami krypto, wykorzystanie tokena BUIDL jako zabezpieczenia. Chodzi o zabezpieczenie kontraktów futures. 11-bilionowy menadżer aktywów omawia perspektywy z wiodącą giełdą krypto Binance, a także innymi. Ponadto przypomnijmy, że Ethena ogłosiła nadejście nowego stablecoina wspieranego przez fundusz właśnie BUIDL. Przez cały ten rok BlackRock przyjął kryptowalutę w monumentalny sposób. Wszystko zaczęło się w styczniu. Zarządzający aktywami ogłosili emisję spot Bitcoin ETF, a teraz firma chce zwiększyć swoją obecność w krypto. W rzeczywistości BlackRock podobno prowadzi rozmowy z kilkoma globalnymi giełdami. Oferta potrzebowała zaledwie 6 tygodni, aby przyjąć prawie 30% całego rynku tokenizowanych obligacji skarbowych. BRICS oficjalnie przyjmuje kryptowalutę do celów inwestycyjnych. Trwające forum biznesowe kolektywu w Moskwie i prezydent Rosji Władimir Putin ogłasza decyzję, która może być przełomem dla tej grupy. Ponadto w przyszłym tygodniu jest szczyt BRICS i oczekuje się na przyjęcie wielu nowych ogłoszeń dotyczących polityki gospodarczej. Wśród nich jest oparta na blockchain platforma BRICS Pay. Projekt został niedawno zaprezentowany uczestnikom forum. Update informacji na temat ekstradycji Do Kwona z Czarnogóry i informacja z piątku z dnia wczorajszego. Sąd w Podgoricy wstrzymuje ekstradycję południowo-koreańskiego przedsiębiorcy. W oświadczeniu Trybunału Konstytucyjnego czytamy, że wniosek o zawieszenie wykonania wyroku Sądu Najwyższego do czasu wydania ostatecznej decyzji przez Trybunał Konstytucyjny. Sprawę będziemy informować dalej. SEC oficjalnie składa apelację w formularzu C w sprawie Ripple w ostatniej chwili. Pytanie, czy regulator nie przegapił terminu składania wniosków, bowiem ten jest złożony po terminie. Organ regulacyjny szczegółowo opisał kwestię, w związku z którym zamierza złożyć apelację w sprawie Ripple, a problemy obejmują programową sprzedaż XRP przez Ripple na platformach handlu. Termin ten apelacji przypadał na 16 października, a sama pieczątka widnieje jako 17 październik. W komentarzu czytamy, rozpatrywanie apelacji przebiega normalnie, a dokumenty zostaną wkrótce opublikowane.
Sytuacji też będziemy przyglądać się dalej. CoinGecko pozycja największe wzrosty i spadki, top 1000, tutaj jeden projekt rozgrywany, widzę Doge i Doge Omnom, tak od 2 lat, 3 lat, także dość ciekawe momentum. Grupa Telegram, Crypto Spekulacja Chat, linki zawarte pod materiałem, Fear and Greed, 72 punkty. Sobota, dziękuję.